By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Wrocław. Tu mieszka Mariusz Zimoch, trzydziestosześcioletni wychowawca więzienny, rozwiódł się sześć lat temu.
Dzień dobry, zapraszam. Dobrze, że już jesteście. Zapraszam. Zaraz muszę wam coś opowiedzieć. Matuś, chodź. Chodź. Ten typ, proszę państwa, jest nienormalny. On cały czas mnie napastuje. Wczoraj na przykład przyszedł do mnie do pracy i chciał się oświadczyć. Nienormalny! Przepraszam, ja teraz nie mogę. Nie.
Od kilku dni ich spokojne życie jest zakłócone.
Ja teraz sobie robię przerwę po pracy. Córek nie ma. Jestem... Matko kochana. Przyszły. Ktoś otworzył balkon. Nie, zaraz. Może córki nie zamknęły drzwi. Zobaczmy.
A, Gabi, Gabi, dzień dobry. Słuchaj, ja przyszłem do ciebie, bo mam wino, misia. Słuchaj, ja z tobą chcę być. Mnie to już nie obchodzi, czy ty chcesz, czy nie. Ja chcę z tobą, ja cię kocham, ja cię kocham.
Jesteś nienormalny! Wynoś się stąd!
Ale dlaczego? Gabi!
Dlatego, że ty jesteś natarczywy, ja cię nie kocham, ja kocham Marka, który jest ze mną. Nie ciebie, wynoś się! Dosyć!
Ale poczekaj, Gabi!
Już! Wynoś się.
Ja cię nie rozumiem.
No, zabieraj swoje buty. Wypierdalaj stąd.
A misia? Misia?
Nie chcę misia!
Dobrze. Ja, a gdzie moje rzeczy?
Wynoś się, tam są wszystkie. Wynoś się i nie chcę cię więcej widzieć.
Od kilku dni ich spokojne życie jest zakłócone.
Jak on mógł mi coś takiego zrobić? Nie dość, że jest natarczywy, to jeszcze wpada do mnie do domu. Nie mam już sił. Chyba muszę to zgłosić na policję. Przepraszam, możecie wyjść, chciałabym pomyśleć w spokoju. A! Co za typ! Wynoś się!
Przepraszam, tu jestem. Zapomniałaś mi dać spodni, Gabryniu. A w ogóle to ja, ja tak nie zostawię tego wszystkiego. Ja tak nie zostawię, ja nie potrafię. Ja, ja cię kocham, ja cię, ja cię po prostu kocham i ja nie będę tutaj brał i y, przed państwem udawał. Y, ja po prostu kocham, całe serce ci dam, kobieto, całe.
Nie kocham cię, to była przypadkowa jedna noc i nic nie widziałam, było ciemno. Jesteś obrzydliwy i mi się nie podobasz.
A dużego mam?
Nie.
Hmm.
Wynoś się. Dariusz, nie kocham cię.
Nie jestem Dariusz.
No. Marek, nie kocham cię. Kocham innego Marka.
Marian. Mar- Marian jestem.
Marian, nie kocham cię.
Muszę się uspokoić, bo nie chcę cię więcej widzieć. Chcę, żebyś uciekł stąd, wyszedł. I nie chcę, żebyś miał nic więcej ze mną wspólnego, rozumiesz?
Ale
Nie możesz tego zrozumieć, że ja po prostu nie odwzajemniam twoich uczuć?
Ale dlaczego?
Bo jesteś aż taki tępy, że tego nie rozumiesz.
Następny dzień. Umówiła się z przyjaciółką na kawę.
Ale słuchaj, przyjedź do mnie. Potrzebuję twojej pomocy, muszę z tobą porozmawiać. No wiem, wiem. Poczekaj, coś puka.
O, cześć kochana, słuchaj, przyszłam już od razu. Co się stało?
Ale jeszcze nawet nie skończyłam z tobą rozmawiać.
Posłuchaj kochana, jest korek i dlatego się tak trochę ociągnęłam, ociągałam. Słuchaj, masz coś, jakieś procenty?
Tak, mam, weź sobie z lodówki.
Okej.
Mleko.
Ha! A ja chodziło mi o procenty.
Nie piję.
Co ty pierdolisz? Widziałam. Wódka stoi tam.
Ale to na specjalną okazję. Chodź.
Co ty pierdolisz?
Ania, chodź.
Dobra. Faceci są tacy, jak widzisz. Natrętni.
Robisz yy, depilację nóg? Marian dzisiaj był w wannie. <clears throat>
Ładnie. Jak to?
Tak, wkradł się przez balkon.
<laughs> Szczęściara.
Wiesz, kto to jest Marian? Ten debil, na którym, z którym byłam na spotkaniu z nim.
A to nie jest ten stop model?
Nie, Aniu, nie.
Rozumiem. To nie jest tak, że oni, słuchaj, chcą ciebie, oni chcą tylko seks z tobą. Odpierdoli się, jeżeli mu dasz dupy po prostu. Albo cipy.
Ale przecież już mu dałam.
Dałaś dupy?
Cipy.
Kiedy? A cipy? Ale kiedy?
Na spotkaniu z Sylwii mówiłam ci, było ciemno, nic nie widziałam.
To żadne spotkanie. Ja bym wolała oglądać penisa, a nie czuć. No czuć też.
To co mam robić?
Nie wiem.
Ale ja kocham Marka. Nie Mariana.
Słuchaj, weź jakichś przyjaciół, zapytaj czy coś.
A ty jesteś kim?
No, kobietą. Annią, nie pamiętam.
A przyjaciółką?
A, też. Ech, pierdolisz głupoty. Ale mm, Marian może ci kupić niedługo jacht, jak zasłużysz. Więc lepiej nie rezygnuj. A teraz przepraszam cię, muszę już iść.
Trudne sprawy.